Przyzwoicie to wygląda, ale im dalej to trzeba trochę uważać, tak jak w ogóle trzeba uważać, nie? Tak jak nasz trener powiedział, z głową, początek sezonu jest, żeby nie narobić bałaganu. I wszystko, jedziemy według pierwszego zestawu, równanie będziemy robić się albo gęściej niż zwykle.
A na razie to jedziemy tak jak
I jedziemy na razie normalnie, nie? Także w międzyczasie będziemy...
Treningowe jazdy, jak wypadł pana zespół w konfrontacji z Falubazem?
No patrząc, że nie mieliśmy liderów, jakby to była liga, to byście, podejrzewam, wygrali, ale pożyteczny sprawdzian, każdy rywalizował między sobą. No u was widać, że zawodnicy się rozjeżdżają, Protasiewicz jest nie do ugryzienia jak na razie. Patryk Dudek również dobrze jedzie, bardzo dobrze nawet. No i pozostali też z biegu na bieg coraz lepiej. I widać, że jesteście w gazie. Moja drużyna z kolei, no już są takie lekkie przebłyski, ale jeszcze trzeba popracować nad startami i pożyteczny sprawdzian.
Dobrucki, trener Stelmetu Falubazu Zielona Góra. Rafał, pożyteczny sprawdzian tak przed ligowym meczem?
No jak najbardziej, no nic nie zastąpi takiego poważnego ścigania. Myślę, że 3 treningi to jest jeden taki pożyteczny sparing.
Tak na gorąco, kto zaskoczył, in plus, in minus może?
Wszyscy pojechali na tyle, na ile wymagamy. Na pewno Aleks Gardziński tor trudniejszy troszeczkę dzisiaj niż zwykle w Zielonej Górze bywał. No, myślę, że mimo wszystko dobrze sobie radził. Chłopaki robią postępy i to cieszy.
A to jakieś wnioski w kontekście ligowego meczu? Czy ten sparing miał dać jakieś odpowiedzi na jakieś pytania, czy tutaj nikt cię nie zaskoczył?
Nie, myślę, że nie. No. Kamil zaczyna jechać, to mnie cieszy, bo stać tego chłopaka na dobre występy. No i tyle. No. Myślę, że to, tak jak powiedziałem, to jest na pewno pożyteczne i dla zawodników, i dla toru, bo każdy najmniejszy trening, których nie mieliśmy, jak wiemy, zbyt wiele na tym torze, powoduje, że tor się układa i on coraz bardziej staje się stabilny, że nie będzie jakichś wypadków, że tor był taki czy inny. Staram się to robić w miarę jakoś standardowo, żeby tor był podobny za każdym razem.
Czy Jonas Davidson był dzisiaj przewidziany do tego treningu, czy on tak przyjechał tylko pojeździć?
Był przewidziany, ale się spóźnił.
Te treningowe jazdy, jak ty się po nich czujesz? Widać było, że byłeś szybki.
No tak, przedwczoraj trenowaliśmy, wczoraj, też dzisiaj. A więc coś tam dopasowaliśmy, kilka silników przejechaliśmy, znaleźliśmy te odpowiednie przełożenie. Ja poszukałem też sobie tego najlepszego, takiego jakby można powiedzieć, motywatora, żeby wystartować dobrze. Przede wszystkim to się liczy tutaj na tym stadionie. A więc jestem zadowolony z tego, tym bardziej, że dzisiaj zakończyło to się Dość dobrze w moim wykonaniu.
Jesteś już wjeżdżony w ten zielonogórski tor? Znasz już tam każdy centymetr?
No trochę pojeździliśmy też. Wiadomo, jeździłem tutaj też kilka razy wcześniej, rok czy 2 lata temu. A więc no tor po ciężkiej zimie nie jest jeszcze taki, jak powinien być. Więc to musi się przysypać ta nawierzchnia, kilka razy musi być przerównana, a więc jako tako spisuje się to dobrze.
Jakie nastroje przed niedzielą? Wiadomo, że Polonia tutaj na pewno tanio skóry nie sprzeda.
No tak, my agresywnie podchodzimy do tego, nie odpuścimy żadnego biegu. Jesteśmy u siebie, mamy swoich kibiców, a więc wszystkie predyspozycje, żeby wygrać ten mecz.